A jednak można. Dzień dobry kochani, ja jestem Marvecc i dzisiaj przychodzę do was z taką analizą, ni to cinematika, trochę cinematika, troszeczkę gameplayowej zapowiedzi i prezentacji nowego reworka Aurelion Sola. I sam ten materiał jest świetny, natomiast ma jedno ale. Najpierw sobie to obejrzymy, a później skwituję wam i powiem, o co mi dokładnie chodzi.
Przede mną egzystencja była pusta, jałowa. Zgodnie ze swoją wolą sprawiłem, że stała się pełna cudów.
To sobie spauzujemy. To jest prawda, stała się pełna cudów, natomiast możecie sobie pomyśleć, że może chodzi tutaj o życie czy o mnogość gatunków na planecie Ligo Legendowej, czyli Runeterrze. Ja powiedziałem Runeterrze? Nieważne. Za bardzo się podjarałem, bo brakowało mi trochę analiz filmów od Riot Games. No bo Motylka nie analizowałem. Aurelionowi chodzi tutaj oczywiście o gwiazdy, o cuda, którymi wypełnił cały wszechświat. Natomiast tutaj oczywiście znajdujemy się we Freljordzie nad mostem Howling Abyss i mamy wielkie łapsko Aureliona.
Śmiertelnicy usiłują stworzyć swoje własne, uroczo niedoskonałe cuda.
Tutaj sobie spauzujemy. Nie wiem, dlaczego tutaj akurat mamy te słowa i nakierowanie na Piltover i Zaun. Może dlatego, że Dwumiasto jest najbardziej zaawansowanym regionem w League of Legends i ta fraza najbardziej tutaj pasuje. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na tym kadrze moim zdaniem świetnie wręcz oddano Dwumiasto. Tutaj wyżej taki klimat bardziej Piltover, tutaj niżej już taka zieleń, która wskazuje oczywiście na Zaun. Oczywiście między Piltover a Zaun no nie ma 4 metrów. W kwestiach estetycznych myślę, że bardzo fajnie to zaznaczono. No i teraz tak, tutaj leci oczywiście wielkachny, przepotężny, astralny smok Aurelion Sol. I to również jest nawiązanie do kanonu League of Legends, stricte do historii Aurelion Sola, gdzie ten lata, lata, setki, tysiące lat wcześniej, gdy pojawił się na Runeterrze, właśnie tak przeleciał po nieboskłonie w formie astralnego smoka i ludzie patrzyli: o mój Boże, ale przepiękny, przepotężny smok. No i tutaj mamy taki lot ponownie. Natomiast jedna rzecz mnie tutaj ciekawi, bo mam wrażenie, że nie do końca Riot Games umie się zdecydować odnośnie tematu rozmiarów Aurelion Sola. Gdy astralny smok wychodził, wszyscy myśleli, wszystkie lorowe świry myślały, że jest on wręcz przeogromny. Że taką Runeterrę to mógłby sobie tak cyknąć. I przez lata tak rzeczywiście było. Po czym Aurelion ukazał się w karciance Legends of Runeterra, gdzie tak sobie rękoma tylko obejmował górę Targon. No i wygląda na to, że Riot poszło właśnie w tę stronę. Idźmy dalej.
Prawdziwą moc można jednak znaleźć jedynie w kosmosie.
Muszę cofnąć, przepraszam, bo się zawieruszyłem za daleko kawałeczek. Ten fragment, ten kadr kupił mnie w 100%. Nie tylko dlatego, że lecą tutaj takie małe gwiazdy, nie dlatego, że mamy tutaj potężną taką szczenę Aureliona i potężne jego tutaj oblicze, i nie dlatego, że lecimy sobie, czy Aurelion leci sobie nad Shurimą, ale dlatego, że wszystko to zostało połączone w jeden obrazek. I tak jak ten materiał od Riot Games jest takim pięknym skonkludowaniem tego, kim Aurelion Sol jest i jakie są jego zamiary i motyw, tak nawet gdyby wyszła tylko ta grafika, to już byłbym zadowolony. Po kolei. Aurelion mówi o tym, że prawdziwa potęga, prawdziwa moc pochodzi z kosmosu, co w kanonie i świecie League of Legends jest raczej prawdą. Jest dużo postaci potężnych, ale raczej te najpotężniejsze są związane z kosmosem. Aspekty, niebiańskie istoty, tak zwane celestiale, czy astralne smoki, których przedstawicielem jest Aurelion Sol. Same słowa wypowiadane przez Aureliona w połączeniu z tą scenerią bardzo dobrze pasują. I Aurelion leci nad Shurimą, dokładnie nad stolicą Shurimy i nad słonecznym dyskiem. I przez to te słowa tutaj nabierają jeszcze większego znaczenia. Jak wiemy, Aurelion Sol został oszukany przez aspekty, głównie przez jeden aspekt, przez koronę, którą Aurelion na głowę założył, moc odnośnie tworzenia gwiazd została wykradana i aspekty wykorzystały tą moc, aby stworzyć wyniesionych wojowników. Oczywiście pośrednio, bo za wyniesienie odpowiadała Shurima, ale wtłaczana moc przez słoneczny dysk i sama wiedza, jak to wykorzystać, pochodziła od aspektów, znaczy inaczej, w procederze budowy pomagali Targonianie, którzy mieli wiedzę od aspektów, a aspekty miały wiedzę, gdyż wykradły ją Aurelionowi. I samo to, że Aurelion pierwszy tutaj atak przeprowadza właśnie lecąc nad Shurimą, to jest genialne nawiązanie, gdyż no nie oszukujmy się, bardzo mu się to nie podoba, że jest sobie taki słoneczny dysk i jego moc jest wykorzystywana w nieco innych celach, niż by sobie tego życzył. I sam ten atak Asola tutaj jest też ciekawy. Jeżeli ktoś nie śledzi karcianki Legends of Runeterra, to raczej nie za bardzo będzie o tym wiedział, ale kwestia jest taka, że Aurelion i inne kosmiczne smoki powoli gdzieś tam zbliżają się do Runeterry. Trzeba przyznać, że z niezbyt dobrymi zamiarami. Kadr jest po prostu przefantastyczny.
Się.
No i teraz tak, troszeczkę rozpikselowane. Wszyscy, którzy oglądali Cinematic The Call, praktycznie wszyscy stwierdzili, że w tym momencie musi być to atak Aurelion Sola, no bo któż by inny mógłby to zrobić? Kojarzę to dlatego, gdyż utkwiło mi to w głowie, gdyż Aurelion był oczywiście najprostszym rozwiązaniem, natomiast sam rozważałem, czy jeszcze może to nie być ktoś inny, oczywiście nie tylko z grywalnych postaci w League of Legends. No i ktoś z Rioterów kojarzę, że powiedział, że nie, to nie jest Aurelion. No i teraz chyba wszystko wskazuje na to, że to jednak Aurelion.
Jest to ciekawe, jest to tak powiązane bardzo luźno, bym powiedział. I spodziewam się, że Riot Games to jakoś będzie chciało rozszerzyć, bo sam wątek walki Panteona z Aurelionem byłby dla mnie trochę dziwny, gdyż Aurelion jest potężniejszy od Xeratha. Panteon z kilkunastoma wojownikami Xeratha spotkał, no to dostali oni mocno po życi, więc coś tam musiałoby się zadziać, żeby Panteon mógł być zdolny do walki z potężnym Asolem. No i tutaj wchodzimy w gameplay oczywiście, nie? Muszę tutaj o jednej rzeczy powiedzieć. Często jest tak, myślę, że spokojnie w 90% jest tak, że gameplay w League of Legends nie potrafi ukazać tego, kim dana postać jest w lore. Nie jest to wina League of Legends, nie jest to wina projektantów, nie jest to wina nikogo z Riotu. League of Legends jako gra nie jest idealnym nośnikiem do przekazywania tematyki danej postaci. Ale na przykład jest ogromna różnica między ukazaniem Singeda i Singeda. Natomiast tutaj, mówiłem to już na streamie, kiedy grałem sobie pierwszy raz tym nowym Asolem, że to, co z nim zrobiono pod kątem tego, kim ta postać jest i co sobą reprezentuje, jest genialne. Nie wiem, czy ten gameplayowy trailer jest najlepszym, jaki w życiu widziałem z League of Legends, ale na pewno gdzieś jest w topce. Lecący Aurelion ze swoimi umiejętnościami, który bombarduje wręcz Summoner's Rift, to jest Aurelion, o którego nic nie robiłem.
Wydawało ci się, że możesz mną władać, że możesz mnie okiełznać?
No wiadomo, Zoe dlaczego.
Jak można jednak zapanować nad wielkością? Ano tak, to
No to Vayne Bel'Veth przypadkowo, Cho'Gath trochę też, chociaż już mniej. Tam Nasus sobie leży, widzę, ale jest to po prostu raczej gameplayowa prezentacja.
niemożliwe. Z każdym pęknięciem twój chwyt słabnie. Z każdą rysą
Teraz tak myślę, że może to być też jakaś prezentacja, znaczy, kurczę, inaczej, bo na razie w League of Legends ze strony Riotu pod kątem fabularnym, pod kątem takich rzeczy stricte rozwijających kanon, motywy i kim są dane postacie, no za dużo się nie dzieje. I chciałem powiedzieć, że może ta różnorodność postaci ma przedstawiać to, że Aurelion chce zniszczyć cały świat ligolegendowy. Troszeczkę chyba odpłynąłem, a po prostu są to randomowe postacie. Lećmy dalej.
pojawia się cała galaktyka mocy.
Tak.
I choć pragnę powrócić do mych gwiazd, najpierw zostanę uwolniony.
Najpierw zemsta. Najpierw zemsta. Ale nie wiem, czy widzieliście, tutaj było rzucenie w Panteona. Więc może jakieś tutaj nawiązanie do Cinematica jest, może też coś tutaj będzie dalej rozwiniętego. Bardzo chciałbym to zobaczyć. Trzymam kciuki za Riot, lećmy dalej. To już końcówka w sumie.
Co się stało, Targonie? <laughs> Słabniesz?
No właśnie, no i oczywiście Aurelion ma tutaj wielką odrazę i urazę do Targonu. Już mówiłem wcześniej, że został przez Targon oszukany i jego moc była wykradana i stał się takim asolem na posyłki troszeczkę.
<laughs>
Okej, ten śmiech tutaj nie pasuje w ogóle. Nie pasuje w ogóle. Nie wiem, dlaczego ten śmiech skojarzył mi się z jakimś złoczyńcą, z jakiejś bajki dla dzieci. Jakby to mówił jakiś kolega mojo jojo, to bym się naprawdę nie zdziwił. I teraz tak. Wszystko to wyszło świetnie. Chciałbym o wiele więcej takich rzeczy oglądać. Tym bardziej, że mam nadzieję, że w końcu tam do tego kogoś w zarządzie, czy do zarządu, czy do decyzyjnych osób, które raczą nas eventami w League of Legends, dotrze to, że pomimo tego, że gracze League of Legends co do zasady interesują się gameplayem, nie za bardzo chłonąc lore, ale myślę, że dużo graczy rozumie, kim jest dana postać. Że Ashka jest taka, Tryndamere jest taki, Aurelion jest taki, Aatrox jest taki. Nie trzeba siedzieć głęboko w lore, nie trzeba być analitykiem, żeby zauważyć, że dobre rzeczy lorowe idą w parze z zainteresowaniem graczy. Zobaczcie, podsumowanie eventu, a zobaczcie film o Aurelion Solu. Mała różnica jednak jest. Pomijam, że tutaj to jest takie troszeczkę powiedzenie, jakiego my świetnego eventu nie zrobiliśmy. Od razu mówię, że to tutaj jest o wiele lepszym materiałem na w zasadzie cokolwiek. No dobra, ale się tak zastanawiam. Na przestrzeni ostatnich 2 lat przyszedł Viego i robił koniec świata. Gdzieś tam w przyszłości dojdzie do apokaliptycznych wydarzeń z wielką bitwą, gdzie Aatrox będzie chciał zakończyć wszystko, żeby zakończyć również swoje istnienie. I będzie walczył naprzeciwko Zolani. To jest to, czego się obawia Bard. Do tego mamy Bel'Veth, która jest przekonana, że zniszczy, zeżre i pożre wszystko. No i teraz mamy powrót Aurelion Sola, który definitywnie, zgodnie z jego historią, chce się zemścić, w szczególności na Targonie. Rok bez apokalipsy rokiem straconym. Pomimo tego Aurelion praktycznie był taki od zawsze i fakt, że powoli jego motywacja dochodzi do skutku, jest to jak najbardziej fajne. Ciekawi mnie tylko, jak to rozwiążą w kanonie. Więc to, co tutaj zrobiono, to absolutne chapeau bas. No ale mam jedno ale. Z tego, co słyszę, głos Aurelion Sola w polskiej wersji się nie zmienił i nadal jest to głos Tomasza Marzyckiego. Za młodu uwielbiałem oglądać kreskówkowych X-Menów, a pan Tomasz dubbingował Wolverina. I jeżeli pamięć też mnie nie myli, to dubbingował jeszcze Xardasa chociażby. Natomiast mam tutaj jedno małe ale. W wersji angielskiej głos również się nie zmienił. I oczywiście to nie jest tak, że ja tutaj personalnie mam jakiś problem do pana Tomasza, ale w angielskiej wersji głos wyszedł o niebo lepiej.
By my will, I filled it with wonder. Mortals strive to construct their own adorably inadequate marvel.
Głos Nila, jeżeli dobrze pamiętam, czyli aktora głosowego Aureliona, bardziej mi trochę do niego pasuje. Tutaj też jest chyba troszeczkę zmodyfikowany już i jest głębszy i bardziej pasuje do takiej astralnej, przepotężnej istoty. Jeżeli wrócimy sobie tutaj, to problem jest taki, że ten głos nie jest przerobiony, nie ma tutaj nałożonych na niego filtrów, tak jak Aurelion Sol ma w grze. Dlatego niestety głos pana Tomasza brzmi niepasująco po prostu do tego Aureliona, a ten śmiech na końcu brzmi, no nie brzmi dobrze.
Można jednak znaleźć jedynie w kosmosie.
I tak na mnie nie zasługiwali.
Nie wiem, jaki był plan, ale to jest praktycznie jedyna rzecz, do której bym się przyczepił w polskiej wersji. Dlatego angielska jest moim zdaniem lepsza. Jeżeli z jakichś względów ominął was ostatni materiał o Aurelionie, bo to, że przylatuje na Runeterrę, jest też związany z jego walką z pustką, to kliknijcie sobie gdzieś tam tutaj. A ja wam dziękuję pięknie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.